Cześć misiaki. Mały update'ik dzisiaj. Witam. Daruś ucieka. Daruś, chodź tu przyjacielu. Dzisiaj tutaj jest ze mną kolega Dareczek i pokażemy wam bajoro. Także jest bomba. Słuchajcie, wodę mamy czyściutką na razie. Hihi. Jest znowu powód do radości. Także biologia fajnie sobie radzi. Rybki szaleją. Rzucimy im tu coś do żarcia, żeby sobie pofrygały. Wyczyściliśmy trochę filterek. Teraz troszeczkę wkłady w środku inaczej poukładałem. I w filterku cały ten muł zbiera się w tej górnej partii. To tak było z 15 cm tego dziadostwa. Wylaliśmy pod kwiatuszki, też się cieszą. Troszeczkę żeśmy przesiali larwy od komara i innych jakichś insektów. Rzuciliśmy rybką, też się cieszyły bardzo. Jest ślicznie, po prostu. Upajamy się tu radością. Czasy pod sosenką mamy, nie? Czasy pod sosenką spędzamy. Także jest klawo. Dzisiaj taki lajcikowy dzień, wolny od pracy. Jeszcze troszkę zamieszania rano było, ale teraz już jest moc. I już z jęzorkiem na wierzchu można się oddać radością. Patrzymy właśnie, jak zwierzaki pucują. Rzuciliśmy troszeczkę rozmrożonej ochotki. Też wariowały ładnie. Mamy tu jakieś maluszki przy brzegu, ale teraz ich nie widać. Spłoszyły się, bo próbowałem złapać któregoś, żeby zobaczyć, co to jest, ale wydaje mi się, że to są płoteczki. Tak mi się wydaje, że to są małe płoteczki. Rybki wariują. Pozdrawiamy gang Lucyny. Też u was tam się świetnie dzieje. Podglądamy co chwilkę. Rybki szaleją, u was tak samo. Jest bomba. Przesadziłem wczoraj troszeczkę pałki. Przestrzygłem ją. Może troszkę wygląda sztucznie w tej chwili, ale musiałem ją troszeczkę przesadzić do drugiej donicy, bo puściła szczepki na boki i te szczepki nie mając za co się złapać, bo wisiały tak w powietrzu, bo one są w donicach, to kładły się na wodzie. I troszeczkę przesadziłem. No, wycierał mi się karaś znowu. Karpie mu tam pomagały. Oczywiście podjadać ikrę. Więc nie wiem, czy jakieś małe karasie tutaj zobaczę w tym stawiku, ale płocie są na pewno. Mam tu odrobinkę różanki, ale różankę przywiozłem. I ona się tutaj kręci. Może jak tutaj z dwie małże się wrzuci, to i może się, nie wiem, zaklimatyzują. Trudno powiedzieć, bo są też trzy okoniki, a one tutaj ostro pilnują bałaganu. Ale młodzież sobie radzi. Są tutaj i w tym bajorku, od tej mojej przepławki.
Są sobie młodziaki, bo je widać cały czas. Szczególnie jak się słoneczko tutaj oprze, to je widać i takie jest tam. Jest tam i kilkadziesiąt sztuk jest, kręcą się. I tu wzdłuż brzegu też przy trawach można cały czas zauważyć takie dwucentymetrowe, centymetrowe, no różne wymiary tych igiełek śmigają sobie. No. Myślę, że to są płotki, chyba że krasnopióra, bo mam tutaj wzdręgę. To jeszcze jest możliwe, że to jest krasnopiórka. No, powiem wam, że nabieram ochoty, żeby taką krasnopiórę mieć w akwarium, tylko przydałoby się, żeby one były właśnie takie maleńkie, wpuszczone, bo dużą jak się wpuści, to są strasznie dzikie i tracą kolory od stresu. Ale śliczna rybka jest, jakby ją tak oswoić, żeby ona w tym zbiorniku od takiej maciupinkiej żyła, to naprawdę piękna rybeczka. No i tak się bawimy, także filterek przeczyszczony. Mułu było co niemiara. Myślę, że kolejne parę tygodni może spokojnie śmigać. Słuchajcie, nic nie podaję na chwilę obecną w ogóle z chemii żadnej, nic kompletnie do wody nie leci. Woda sobie sama radzi. Roślin mam coraz więcej, także też ta cała równowaga w zbiorniku no sama się układa. Z czego się cieszę, bo właśnie tak chciałem, żeby to funkcjonowało. W tym roku już żadnego głupstwa typu zakupy ryby w zimie nie robię. Także od października, tak jak tu mi poradził kolega, który hoduje zawodowo ryby, nie dotykam praktycznie nic w zbiorniku, jeśli ryba ma przezimować. Także koniec października, koniec operacji, rybki odpoczywają, śpią, letargują. Ewentualnie co zrobię, to tylko założę dodatkowo jakąś pompeczkę z powietrzem, że gdyby się okazało, że zima nas uraczy jakimś lodem, to żeby troszeczkę od czasu do czasu im tam powietrza podać. I żadnych operacji do kwietnia. Bez nadgorliwości, bo to się źle kończy. Przystrzygłem wczoraj badyle. Część ogrodu jest w cieniu w tej chwili, z czego się też bardzo cieszę, bo jest tak gorąco, że nie ma gdzie usiąść, a my tutaj mamy cień, także jest bomba. O i słuchajcie, ostatnio mówiłem o tym, że przesadziłem tutaj lilię i grążel żółty przesadziłem do donicy, bo chorował bardzo, bo one były gumkami do kamienia przypięte i leżały na dnie. I one coś z tego słupa wody słabo tutaj brały sobie te składniki. I zobaczcie, lilia 3 tygodnie po przełożeniu do doniczki zakwitła. Jest maleńka jeszcze, ona jest maleńka, to jest ta sama tutaj, ta wielka. To jest ta sama lilia, ale tu zobaczcie, już zakwitła po 3 tygodniach. Grążel widzę, że choruje, ale jestem przekonany, że on się odnajdzie. A on tam musi się zaklimatyzować, złapać w tej donicy ten korzeń, żeby to zaczęło ciągnąć fajnie. I jestem przekonany, że on ruszy na następny rok z podwójną siłą.
Strumyczek. Dareczku, jakieś słówko do ekipy? Nic, cichutko. Dareczek skromny, niesamowicie chłop. O, właśnie zgniótł moją butelkę po mineralnej. Będziemy musieli iść do lodówki po drugą. Słuchaj, smażcie się fajnie na tym słoneczku. Życzę wam wszystkiego naj, żeby wam rybki nie chorowały. Pozdrawiam wszystkich oglądaczy. Trzymajcie się ciepło. Niech moc będzie z wami, jak zawsze.